Wczoraj i dzisiaj w Liturgii Słowa jesteśmy obecni w 19 rozdziale Ewangelii według Świętego Łukasza. Te perykopy, te fragmenty mówią o właściwym korzystaniu z bogactw, z dóbr materialnych po wkroczeniu w życie Jezusa. Wczoraj Zacheusz z jego tym wyznaniem czterokrotnie zwracam temu, kogo wyzyskiwałem finansowo, a więc spotkał miłosierdzie, miłosierdzie przekazuje dalej, okazuje dalej. A dzisiaj przypowieść o minach, a w zasadzie o tych sługach, którzy mieli obracać dobrami materialnymi swojego pana. Pan udaje się w podróż, by uzyskać godność królewską, no i wraca i prosi o sprawozdanie z zarządu tymi dobrami materialnymi, czy przysporzyli większych dóbr materialnych. Najgorzej wypada ten sługa, który zawiniętą minę w chustce trzymał cały czas i teraz pokazuje z lękiem przed królem, że oto twoja mina. Ta przypowieść jest o nas i o Jezusie. Jezus, który uzyskuje insygnia władzy królewskiej, można tak powiedzieć, że doświadczył wielkiego cierpienia i na krzyżu nosił insygnia swojej królewskiej władzy. Tak czytam też w komentarzu do tej Ewangelii. Wraca. I jakby staje przed tobą, uczniem, i mówi: należysz do mnie? Określiłeś mnie swoim Panem, swoim Królem, swoim Zbawicielem? To teraz pokaż, jak w swoim życiu wprowadzasz to, że należysz do mnie. I mogą rodzić się teraz w nas pytania. No właśnie, jak to jest ze mną? Ta dzisiejsza przypowieść tak naprawdę jest bardzo wymowna. Jezus Chrystus Król odgrywa decydującą rolę w życiu każdego człowieka, jako no właśnie w moim, twoim życiu. Ponieważ od tego, jak my Go przyjmujemy i jak przyjmujemy na serio relację z Nim, zależy kwestia naszego życia lub śmierci. Życia. Życia w Bogu. Można powiedzieć tak: zatrzymam się na jakimś poziomie, ale Jezus mówi do ciebie, należysz do mnie, to się rozwijaj. Chcę, aby mój uczeń godnie mnie reprezentował, był moim ambasadorem tutaj na ziemi, byś wprowadzał moje królestwo tutaj pośród tych ludzi, gdzie cię postawiłem.
Dzisiaj, kiedy patrzysz na tę Ewangelię, ona stanowi dla nas głęboki rachunek sumienia, jak zarządzamy tym wszystkim, co nam Bóg dał, co nam powierzył. Może twoim dobrym rachunkiem sumienia będzie zadanie sobie takiego pytania: mam rodzinę, mam dzieci. Czy dbam o mój rozwój jako rodzica? Czy też staram się dobrze rozwijać moje dzieci, zachęcać je, mobilizować do tego, by wzrastały, by nie zatrzymywały się na jakiejś płyciźnie? Możesz jako pracodawca zastanowić się, jak zarządzam moimi pracownikami. Czy jestem dla nich wzorem takiego oddania, ofiarnej służby, czy, nie daj Boże, wyzyskuję ich? Może jestem jakimś srogim zarządcą, którego wszyscy mają się bać, klękać przede mną, bić mi pokłony. Jakim jestem zarządcą też, gdy chodzi o moje talenty, moje obdarowania? Jeżeli wiem, że coś miałem już dawno rozwinąć w sobie, a tego nie robię, no to wchodzi tutaj grzech zaniedbania. Chciałbym spotkać Jezusa, który powie do mnie: Jakubie, jestem z ciebie dumny, stanąłeś na wysokości tego zadania. Jestem z ciebie dumny, ponieważ rozwinąłeś w tobie to, co złożyłem w ciebie. Zainwestowałem. Myślę, że można też spojrzeć szerzej i tak jeszcze z jednej strony szerzej, ale głębiej. Przecież Bóg nas zbawił i ten dar zbawienia mamy przyjąć jako swój i rozwinąć jeszcze. Opowiadam się za Bogiem, czy nie? Jestem dobrym ewangelizatorem w swoim środowisku, czy nie? Czy Ewangelii o miłosierdziu, o Królestwie Bożym, o przebaczeniu, o tym wszystkim, co Jezus uczył, sieję dalej, czy nie? Jezus chce mieć uczniów, od których wymaga i którzy staną na wysokości zadania. Jesteś takim uczniem? Duchu Święty, wiemy, że w szkole Jezusa nie jest łatwo, bo Jezus jest wymagającym nauczycielem. Ale wierzymy, że jeżeli mamy w sobie choćby małe chęci, to Ty, Duchu Święty, je rozpalisz jeszcze bardziej, tak abyśmy stanęli na wysokości zadania. I nie chodzi tutaj, Duchu Święty, o to, że Jezus będzie nas jakoś specjalnie karał, ale chcemy to wszystko robić z miłości, dlatego że tą miłość uzyskaliśmy.
Doświadczyliśmy. Daj nam nie zawieść Jezusa. Daj nam tak się zachować, abyśmy zachowali w sobie miano uczniów. Uczniów, którzy chcą się rozwijać, chcą być jak mistrz, a więc chcą być oddani. O taką postawę prosimy Ciebie, Duchu Święty, w nas. Amen. A więc, jeżeli słuchasz tego, oglądasz ten filmik, wierzę, że jesteś uczniem, uczennicą w szkole Jezusa. Dlatego w komentarzu dzisiaj podejmij taki akt deklaracji i napisz może w dwóch, trzech zdaniach. Jezu, chcę być Twoim uczniem. Duchu Święty, pokaż mi, jak to mam robić jak najlepiej. Dzięki Wam za dzisiejsze spotkanie ze Słowem. Życzę błogosławionej środy. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie wesprzeć zrzutkę na sprzęt muzyczny, w opisie filmu pod Ewangelią możecie znaleźć link. Dziękuję bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.